No frajerów. Dobra, słuchaj. Czekam, bo mam do tego prawo i adwokat zaraz będzie.
Connected. Channel switched.
User left your channel. User joined your channel.
zero trzy status pierwszy.
siedemset trzydzieści jeden status pierwszy.
dwa cztery siedem trzy
User joined your channel.
Sto dwa, status pierwszy po drugim.
Widzę.
O, jak on wygląda?
Wow.
Kurwa, jak ty się zmieniasz, chłopie.
Kurwa! Ty pierdolony jednorożcu, ja ciebie co kurwa widzę, ty inny kolor włosów.
Samuel, kurwa.
Żygam tęczą, kurwa, jak się widzę.
To jest Iwan.
Idę aż kurwa
Kit jest.
Kto to jest?
Wow.
Iwan.
A.
W ogóle nareszcie się dorobiliśmy bankomatu, kurwa, na tej komendzie.
Gdzie?
Serio?
Stoi.
Tam.
Tu Iwan, tutaj, tu.
Wow. Wow.
Piękny jest ten bankomat.
Oj, butle zabrali.
Powinien być w barwach L S P D.
Butla jest Tam jest butla.
Malowania.
O.
Co mogę zrobić?
Przebieralni mamy.
Kit.
Tak, poważnie to.
Nie tu.
Iwan, pytanie mam.
No.
Ty rozpatrujesz podanie o znieważenie minusa, czy nie?
Nie.
Aha.
Chyba high command, nie? Albo osoba wyznaczona przez
Bo muszę to wysłać do Jacka, czy albo do Zielonego?
No.
Aha, bo dostałem wczoraj minusa za bezpodstawne użycie kodu zero, jak chłop strzelał do mnie i do kadeta. To się zestresowałem trochę, to Jasper Harrington stwierdził, że bezpodstawnie użyłem kodu zero.
Znaczy, no to tak jest trochę kwestia sporna. Nawet
A kadet, a kadet, kadet miał taser tylko, nie?
Kompendium chyba tam nawet pisze, że kodu zero nie używa się przy jednym strzale czy jakoś tak.
No on pizgał do nas obu, on później tego kadeta jeszcze zakuł, odjechał, bo ja broni nie mogłem wyciągnąć, bo były jakieś problemy Najmana, wróciłem, on też wrócił i zaczął znowu do nas strzelać.
Natychmiastowe wsparcie wszystkich jednostek, ranny funkcjonariusz nie używamy za każdym razem, jak padnie strzał.
No ta, ale też wiesz, stres trochę, to automatu jakoś poszła ręka na radiu.
No, ale kadet nie ma broni, jesteś sam na gościa. To też.
No ja dzisiaj miałem sytuację, że
Jakby rozjebał nas obu, to wtedy by było, że nic na radiu nie kolujemy.
No nie?
Ja Lincolnem jechałem, osiemdziesiątkę prowadził, nic się nie dołączył, żadne wsparcie. Na patykach jechał, jechałem autem, poddał mnie. To backup trójkę dałem. No, zanim przyjechali, to już byłem z, w kajdankach, on odjechał.
E. O, a ten raport mam wysłać bezpośrednio do Jacka albo Zielonego, czy na raporty?
Najlepiej do nich, najlepiej do Emila wys- wysłać.
To sto jeden możesz w sumie.
Dobrze, wyślę.
No, też można w sumie.
Spaghetti się odwoływał od kary do sto jeden, to mu dzień po końcu kary rozpatrzył.
<laughs> Prędkość światła.
Wcześniej, wcześniej jeszcze dobre było, bo napisał, że coś tam rozpatrzono negatywnie, przedłużam o tydzień, ale usunął od razu. To było na zdjęciu. A ja też dostałem bana na kierownicę, ale odzyskałem już. Tak,
Dostałeś bana na kierownicę?
Tak, zakazał mi kierować dziadziu.
sto osiemdziesiąt trzy plus jeden dziesięć siedem cztery.
Dobra, idę na patrol. Jedzie ktoś?
Ja jadę.
Wszyscy jedziemy.
Z Iwanem dawno nie byłem.
Jak też to jest?
O.
Aha.
<laughs> Co?
Aha.
<laughs> Co?
O, kawa, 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 ja biorę kawę. O, kawa ze mną idziesz.
Dawno nie rozmawialiśmy w sumie.
Egzamin.
No. I co w związku z tym?
Kiedy?
Teraz.
Aha, nie stęskniłeś się ani nic?
Za tobą.
Nie no, pytam tylko, co zamierzasz z tym zrobić. Co zamierzasz z tym faktem?
Zadajesz podchwytliwe pytania, to ja za dużo na mój mały móżdżek.
O to chodzi.
<laughs> Czym jedziemy?
Wiktorią.
W ogóle ja mam, Iwan, dwie Wiktorie. Czaisz to?
To dobrze.
No mam dwie, ale nie wiem, czy zgłaszać to, że mam dwie, czy nie.
Lepiej zgłoś. Jak nie chcesz przypału mieć.
Bo- Bo był Mislav Bojka i zmieniał mi malowanie w mojej i rejestrację. I wyszło tak, że ją wzięli na złomie i nigdzie nie było. I on dał mi swoją starą i on zrobił dobrze.
siedem trzy jeden do jeden siedem dwa.
Tylko tam rejestrację zrobił na dwa dziewięć O zamiast zero. I potem mi zwrócili moją Wiktorię ze złomu i mam dwie.
Jak będzie ktoś ten, to powiem.
Pa, jakie antenki se zamontowałem.
Wow. O kurde, można takie?
Normalnie.
Wow. Dobra, ja wpiszę dispatch.
sto siedemdziesiąt dwa pierwszy po drugim.
Czekaj, to ja wpiszę, a ty się dopisz.
A ja już wpisałem P U dwa.
Dobra, To się dopiszę.
dwieście dziewięćdziesiąt plus jeden, status piąty, jednostka Adam.
Dołącz P U dwa kierowca.
siedem cztery plus jeden, status piąty, jednostka.
A ja się dałem na kierowcę. R T O.
Już zmieniłem ci.
Już. A.
A czekaj.
<laughs> Teraz się zrobiło odwrotnie.
<laughs> Dobra, to zmień, to ja nic nie zmieniam tam wtedy.
Dobrze. No już. Jezu, a wczoraj jakie dymy były z rana.
Co było?
Trzy, trzy strzelaniny z wagosami w przeciągu godziny, półtorej.
A, to słyszałem coś.
No, daj spokój. Pod komendą jedna była. Bo ich okrążaliśmy, jak byli na szpitalu i się przeniosło pod komendę. No to wygraliśmy. Jedną z trzech. To pięciu poszło pierdzieć w pasiak.
User joined your channel.
siedem trzy jeden plus jeden, status piąty.
I...
Bez tych sygnałów na górze jedziemy?
Oraz czwarty.
Fajne te antenki.
Fajne, no mi też się, mi się mega podobają.
<laughs> C B, C B Radio.
Normalnie. Nie lubię tego light bara ogólnie w tej Wiktorii, a dlatego jeżdżę bez.
No. No też tak można.
Jakoś tak, nie wiem, bardziej mi się podoba ta Wiktoria wtedy.
Ja nawet nie widzę, jakie jest światło przez tą ciężarówkę.
Ja też nie, ale o, zielone.
O, zielone, pojechał.
Rura! Bo cię zatrzymam.
<laughs> Rura.
Jezu, co tyle tych ciężarówek tutaj w mieście?
Co tyle tych radiowozów tutaj w mieście?
Słyszałem Arnolda.
To, co mi się podoba w tej Wiktorii, to ten. To, to światełka są inne niż...
Iwanku.
Aha.
Słucham.
Yy, przejrzałeś tego klipa?
No.
I co?
Nie wiem.
Nie wiem, bo kadeci mi mówili, że ich tam serio wyzywam, wyzywał, ale nie mają wszystkiego.
No właśnie, to jest to, to, to jest to, że tam nie było, że go tam zwyzywał. Więc to tak kurczę. Tak
No spoko, jak nic to nic.
Nie no, ale że się prują o wyzywanie?
Jacyś odklejeni.
Nie wolno wyzywać.
Zależy.
To prawda.
Nie no, trzeba być kulturalnym dla wszystkich.
siedem cztery trzy do sto dwanaście.
Prawda.
Nawet dla debili.
Można tak jeden na chwilę?
Nawet jak są jakieś narkotyki i sobie podjeżdżam i widać gościa jakiegoś, to nie wychodzę i krzyczę do niego gleba, gleba. Tylko ja zawsze już sobie podjeżdżam i sobie z nim rozmawiam po prostu.
No tak, tak, niektórzy to od razu. Taser, taser, poddaj się, poddaj się.
A nie, ja to na początku, a teraz to ja sobie podjeżdżam i, się, i sobie rozmawiam i się pytam, czy to coś podejrzanego i tak dalej, i tak dalej, gadka szmatka i sobie jadę.
Gleba, zakuwam.
No chyba, że widzę, że go złapię na gorącym uczynku, no to wtedy halt, nie?
Pierwszy związany, czy pierwszy na radiu.
No to zawsze rozmawiam, a potem przeszukuję, a chyba, że się przyzna.
Tak, to lubię sobie z nimi rozmawiać. No, chyba, że tak.
Zależy jaki człowiek.
siedemset trzydzieści jeden plus jeden, kod szósty za... Neguję.
No, neguję.
Neguję.
Gdzie oni handlują w Sandy? Ciuś, ciuś. Co to mi pisze?
Pum, pum, pum. Co tam w ogóle u ciebie? Co słychać w szeryfostwie?
Mm, dobrze. Powoli się statkuję. Kobietę znalazłem.
Wow!
Przełom. Znaczy jesteśmy ze sobą od dwóch dni dopiero, co prawda, ale, ale może coś z tego będzie.
Początek czegoś wielkiego.
A możliwe, możliwe.
Ulala, pa, pa.
Jeszcze otworzyli tamtą... <laughs>
siedemset trzydzieści jeden plus jeden prowadzimy kod szósty za czarną sportówką na sześćdziesiąt dwadzieścia to Elgin Avenue. Avenue.
Zgasi silnik, pan.
Pan-
Dobry.
Dobry, dobry, silnik pan gasi.
Pan silnik zgasi, maseczkę zdejmie, dokumenty przygotuje.
dwieście dziewięćdziesiąt jeden, kod szósty, czarnego Panto, dwadzieścia minut.
Dobry obywatel! Jak on się czuje dzisiaj?
Właśnie tak słabo, głowa mi boli.
Słabo? Prawo jazdy pan posiada?
Posiadam.
Czy prawo jazdy pan posiada? Pan wróci do pojazdu.
A mogę tutaj zostać, bo tak...
Dobra, ale pan zdejmie maskę.
Już zdejmuję.
Panie Wicia Grób, mój numer oznaki zero trzy, Deputy Chief of Police. Zna pan powód kontroli?